Poranny gość Radia Doxa.
Gościem Radia Doxa jest dzisiaj Irena Pordzik, konsul honorowy Ukrainy w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Choć dzisiaj trochę w podwójnej roli, bowiem także jako przedstawicielka firmy transportowej, bowiem właśnie przedstawiciele branży transportowej z województwa opolskiego spotkali się w Urzędzie Wojewódzkim z wicewojewodą opolskim. Chodzi o problem, który szczególnie doskwiera właśnie branży transportowej, choć nie tylko, czyli kwestia zbyt długiego oczekiwania na wydawanie kart pobytu dla cudzoziemców, którzy zasilą szeregi poszczególnych firm, w tym przypadku właśnie firm transportowych. Okazuje się, że w naszym województwie szczególnie długo trzeba czekać na wydanie takiego pozwolenia, takiej karty, bowiem to jest okres nawet dwóch lat. Czy wczoraj usłyszeliście jakieś konkretne zapewnienia związane z tym, że cokolwiek w tym temacie może się zmienić, ta procedura przyspieszy?
Szanowni Państwo, Panie redaktor, tak, jesteśmy usatysfakcjonowani wczorajszą wizytą i spotkaniem z panem wojewodą, dlatego że tak jak pani redaktor wspomniała, okres dwóch lat, dwudziestu czterech miesięcy oczekiwania na kartę pobytu czasowego dla kierowcy w ruchu międzynarodowym to było dla firm transportowych ogromna, ogromny problem. Firmy transportowe w naszym województwie są generalnie czołówką, jeśli chodzi o, o transport międzynarodowy w Polsce także. Jak wszyscy wiemy, na rynku transportowym obecnie brakuje gdzieś około sto pięćdziesiąt do dwustu tysięcy kierowców. Jest to specyficzna grupa, więc y, okres oczekiwania w naszym województwie dwadzieścia cztery miesiące y, grozi upadkiem małych firm transportowych i paraliżem y, tych dużych. W związku z tym,
Ale z czego, pani konsul, te problemy wynikały? To znaczy, i czy to jest tylko specyfika województwa opolskiego?
jak okazuje się, że to nie jest specyfika województwa opolskiego, bo ościenne województwa, na przykład Małopolska, wydawała i wydaje z naszych informacji, jakie ja posiadam i transportowcy posiadają, w sześć miesięcy takowe pozwolenia, więc tylko u nas te oczekiwanie na dokumenty było tak odległe.
Mhm.
Więc to był główny powód naszej interwencji, mojej interwencji, bo z taką interwencją i takimi prośbami spotykałam się również w konsulacie od obywateli Ukrainy, od kierowców w ruchu międzynarodowym, którzy przychodzili i prosili regularnie, aby coś w tym temacie zrobić z jednej strony, z drugiej zaś strony przedsiębiorcy, przedsiębiorcy transportowcy, którzy prosili już konsulat Ukrainy i mnie jako konsula o wsparcie, o możliwość rozmowy, o możliwość negocjacji tutaj z panem wojewodą na temat przyspieszenia tych terminów, bo już nie mówimy o procedurach, bo procedury musimy zachować i my mamy tą świadomość, że procedura musi być zachowana, jeśli chodzi o wydawanie kart na pobyt czasowy dla cudzoziemców.
Mhm. A procedura jest mocno skomplikowana, że jest tak długoterminowa? To znaczy w czym, w czym jest problem? Czy problem jest w tym, że zbyt mało pracowników w Urzędzie Wojewódzkim obsługuje temat wydawania kart, czy po prostu procedura jest skomplikowana?
Procedura jest, tak jak wspomniałam, w zasadzie dość prosta. Trzeba spełnić warunki określone w ustawie dotyczące wydawania kart pobytu. Te warunki można spełnić. Każda z firm transportowych zatrudnia u siebie panie kadrowe czy osoby zajmujące się pracownikami i to takie osoby pomagają w wypełnianiu rzecz, wiosnu, rzecz jasna. Natomiast dokument składa wnioskodawca, czyli dokument do urzędu składa cudzoziemiec, ale tak jak wspomniałam, każda z firm ma osoby w kadrach, które wnioski pomagają wypełniać. To po pierwsze. Po drugie, najistotniejszy problem, jeśli chodzi o oczekiwanie na wydawanie tychże dokumentów, to yy, sprawy kadrowe w naszym Urzędzie Wojewódzkim.
Mhm.
Jak wczoraj poinformował nas pan wojewoda, dotychczas, do dwa tysiące bodajże dwudziestego czwartego roku, jeśli się nie mylę, na jednego urzędnika w Departamencie do Spraw Cudzoziemców przypadało trzysta piętnaście wniosków.
Mhm.
W tej chwili na tego samego urzędnika przypada siedemset piętnaście czy siedemset dwadzieścia wniosków, więc skala przyjmowania spraw i rozpatrywania wniosków wzrasta i podejrzewam, ona będzie wzrastać.
No mamy coraz więcej, no więc właśnie, mamy coraz większe potrzeby, coraz więcej cudzoziemców szuka zatrudnienia w naszym województwie również, a kadrowo nic się w Urzędzie Wojewódzkim nie, nie, nie zmienia.
Dokładnie tak.
No więc właśnie, ale dlaczego akurat branża transportowa? Proszę powiedzieć o tej specyfice, to znaczy dlaczego akurat właśnie przedstawiciele tej branży, mówiąc krótko, zmobilizowali się, prosząc wojewodę o wsparcie w tym temacie?
Tak, ta mobilizacja była już aktem desperacji, powiedziałabym.
Mhm.
Dlatego, że y, kierowcy w ruchu międzynarodowym to jest bardzo specyficzna grupa zawodowa, tak jak wcześniej wspomniałam. Zatrudnieni są w polskich firmach, w naszym przypadku w opolskich firmach na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, ale swoją pracę świadczą poza granicami Polski, czyli są delegowani. Delegowani są do Niemiec, do Francji, do innych krajów Europy. I tutaj służby tychże krajów sprawdzają dokumenty przy kontrolach na terenie tychże krajów. I karta czasowego pobytu jest nieodzownym dokumentem do tego, aby przebywać również na terenie tychże wspomnianych wcześniej przeze mnie krajów.
Mhm. Jeśli pracownik takiej karty nie ma, to co wtedy?
No to, to jest to bez posiadania tej karty, to wtedy następuje procedura ukarania pracodawcy, są to bardzo wysokie kary finansowe i deportacja takiego kierowcy cudzoziemca do swojego kraju.
Mhm.
Więc kierowcy, kierowcy rzecz jasna nie chcą wyjeżdżać, nie chcą świadczyć.
Mhm. A firmy nie chcą ryzykować, co jasne, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak.
No ale problem też dotyczy nie tylko pierwszorazowych, pierwszorazowego wydawania kart, ale również przedłużania, tak? Więc tak naprawdę firmy, które zatrudniały na przykład obywateli Ukrainy u siebie, którzy powiedzmy od kilku lat pracują w danej firmie transportowej, no muszą również tak samo długo czekać na przedłużenie tej karty, co skutkuje tym, że zatrudniają pracownika, który nie może jeździć.
Dokładnie tak, więc to był też jeden z wczorajszych postulatów podczas rozmowy z panem wojewodą, aby traktować pracowników, w naszym przypadku wczorajszej rozmowy kierowców w ruchu międzynarodowym, którzy pracują w firmach po pięć, osiem, dziesięć lat i więcej, w troszeczkę inny sposób. Może już nie chcę użyć słowa z przymrużeniem oka, ale są to, są to pracownicy sprawdzeni, którzy mają doświadczenie w firmie, pracują tu, posiadają rodziny.
Mhm. I zakładam, za których ręczą również pracodawcy w postaci właśnie y, przedsiębiorców z branży transportowej.
Dokładnie, dokładnie. Aby, tak, aby tutaj ta procedura była e, przyspieszona u tych pracowników, nie zmieniona, bo my zdajemy sobie sprawę z tego, że trzeba działać i zgodnie z przepisami, zgodnie z literą prawa.
Mhm. Zgodnie z przepisami.
Natomiast y, procedura wydawania tychże kart, aby była nieco przyspieszona i tutaj również y, pan wojewoda przychylił się do naszej prośby i, i będziemy tychże pracowników mogli wpisywać na listę i prosić o przyspieszenie w miarę możliwości wydania tychże kart pobytu.
Mhm. No oczywiście konkretne terminy nie padły wczoraj na, na spotkaniu, to znaczy nie padła konkretna deklaracja związana z tym, że trzy miesiące, pół roku maksymalnie, tyle będziecie czekać, no bo to trudno, trudno szacować, ale generalnie jest zapewnienie, a z waszej strony jest nadzieja, że te procedury jednak będą zdecydowanie realizowane szybciej.
Tak, panie redaktor i szanowni państwo, dokładnie, dokładnie tak jesteśmy. Tak jak wspomniałam, usatysfakcjonowani wczorajszą wizytą i spotkaniem z panem wojewodą. Dostaliśmy takowe zapewnienie. Mamy świadomość tego, że nie mogą być podane terminy, natomiast kierowcy w ruchu międzynarodowym będą traktowani priorytetowo.
Firmy transportowe mogą składać wnioski do Urzędu Wojewódzkiego o przyspieszenie, o, podkreślam, o przyspieszenie wydania kart pobytu ze względu na specyfikę pracy pracownika, kierowcy.
Mhm. Mhm. Pani konsul, a chodzi głównie o pracowników z Ukrainy? To jest, to jest głównie, właśnie są głównie ci pracownicy, czy ten rynek już się nasycił? A może jest tak, że ci kierowcy już wrócili z powrotem na Ukrainę i nie pracują w Polsce?
W moim przypadku to wczoraj wnioskowałam o kierowców i pracowników z Ukrainy, dlatego że poprzez pracę konsula honorowego, konsulat widzę, jaka jest skala tego problemu.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony, jako osoba działająca w sektorze transportu międzynarodowego, obserwuję napływ pracowników z krajów innych. To jest Azja Środkowa, to są kraje Zatoki Perskiej.
A to znaczy, że ten rynek ukraiński się nasycił? To znaczy, że już nie ma kierowców, których można byłoby ściągnąć właśnie z tego kierunku? Czy, czy oni po prostu wrócili z powrotem na Ukrainę?
W tej chwili Ukraina, jak wszyscy wiemy, jest w stanie wojny, więc mężczyźni, a ten sektor zasilają przede wszystkim mężczyźni, to są mężczyźni w wieku poborowym, więc nie ma już napływu ze względu na przepisy obowiązujące i na stan wojny w Ukrainie do Polski, więc generalnie ten rynek się po prostu zakończył. To są kierowcy, którzy e, ukraińscy pracujący w firmach transportowych, którzy przyjechali przed wojną lub w trakcie.
Mhm.
Generalnie to są ludzie, którzy przyjechali przed wojną. Więc ten rynek jest w tej chwili zamknięty i stąd, jak wszyscy wiemy, w przedsiębiorstwach życie nie znosi próżni i wytworzyła się inna droga i ścieżka pozyskiwania pracowników, nie tylko do sektora transportowego, ale z moich informacji również do innych branż gospodarczych z krajów, o których wcześniej wspomniałam.
Mhm.
Procedura tychże krajów, jeśli chodzi o wydawanie kart pobytu, jest dokładnie taka sama.
Jest dokładnie taka sama. Mhm. No więc tym bardziej zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądała, czy rzeczywiście trochę te procedury przyspieszą, co nie zmienia faktu, że one, tak jak pani konsul powiedziała, zostały zmienione, bo przepisy jakie są, takie pozostają. Natomiast liczymy na to, że tempo prac rzeczywiście będzie większe. Na to liczą przede wszystkim przedsiębiorcy, ale także liczą na to pracownicy, więc będziemy sprawdzać, jak w kolejnych miesiącach ta sytuacja wygląda. A dzisiaj z informacjami po wczorajszym spotkaniu w Urzędzie Wojewódzkim Irena Pordzik, konsul honorowy Ukrainy w Opolu. Dziękuję pani konsul za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu za uwagę.
Poranny gość Radia Doxa.